W najbliższy poniedziałek, 16 lutego, zaczynają się upragnione przez wszystkich uczniów ferie. Z tej okazji w naszym mieście przygotowano kilka atrakcji. Jedną z nich są warsztaty taneczne, które poprowadzi grupa Sztewite.
Warsztaty będą super, przepełnione dobrą energią, super zabawą, czyli na okres ferii zimowych to chyba będzie idealna opcja rozrywki dla młodzieży, ale nie tylko, bo warsztaty są dedykowane osobom od 5 roku życia do seteczki, więc jeżeli ktoś się dobrze czuje w takim wieku jak 100 lat, może śmiało przyjść i poruszyć się wraz z nami.
Zajęcia odbywać się będą w grudziądzkiej Marinie, dokładnie w tym samym miejscu, gdzie jeszcze niedawno swoje podsumowania sezonu mieli wioślarze i żeglarze.
Jest to nowy obiekt naszego miasta Grudziądz. Myślę, że możemy się tym poszczycić i naprawdę pochwalić, bo miejsce jest strasznie ambitne. Spora przestrzeń, sala konferencyjna. Zagospodarujemy ją warsztatowo, dlatego jak widzicie na razie jest pusto, ale będzie pełno. Będzie tutaj niezły break, kręcenie na bani i jakieś taneczne origami.
Powierzchnia jest bardzo dobra, ale pamiętajcie, żeby zabrać trampeczki ze sobą, bo jak się nieźle będzie trzęść nogami, to wiecie, podłoga może zostawić ślady, a my nie możemy zostawić po sobie śladów w postaci zepsutej podłogi, tylko bardziej w postaci dobrego breakdance'a.
Dokładnie.
Warsztaty prowadzone przez grupę Sztewite to nie tylko zajęcia taneczne, nie zabraknie też różnych opowiadań chociażby o podróżach. A na koniec specjalna niespodzianka.
Opowiemy o tym, ile breakdance albo w ogóle jakakolwiek pasja wnosi do życia, ile dają podróże, bo mimo wszystko pasja łączy się z podróżowaniem. Będzie dobra zabawa, czasem trochę relaksu. No i co macie jeszcze?
No i na koniec mamy przygotowany super konkurs breaka normalnie, czyli wszystko to, co się nauczycie podczas warsztatu przez cały tydzień, to w piątek będziecie mogli stestować swoje umiejętności.
Dokładnie tak.
Zajęcia dedykowane są przede wszystkim do tych osób, które w swoim życiu nie miały jeszcze styczności z tą formą tańca.
Człowiek nigdy sobie nie pozwoli na więcej, niż mu ciało może dać tak naprawdę, czyli nie ma to jakby zagrożenia kontuzji i dlatego namawiamy każdego, żeby przyszedł sobie zobaczyć nawet, jak to jest poruszać się po parkiecie w naszym stylu, czyli do góry nogami.
Tak.
Na koniec warto jeszcze wspomnieć, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w warsztatach prowadzonych przez grupę Sztewite.
Zgłoszenia oczywiście wysyłamy drogą mailową pod adres sztewitegang.info@gmail.com. Tam kierujemy swoje zgłoszenia. Pamiętajcie, że liczba w ogóle osób, które tutaj będą brały udział w warsztatach, jest ograniczona.
Warsztaty potrwają przez cały pierwszy tydzień ferii. Udział w nich jest bezpłatny.